Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj zobaczymy sobie na kolejny zegarek, który będzie prezentował się dokładnie tak. Omawiany przez nas dzisiaj produkt został wyprodukowany przez firmę C M K i został zakupiony na portalu Allegro, uwaga, za całe dziewięć złotych i czterdzieści pięć groszy na dzień dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już kiedyś w odcinku czterdzieści osiem omawiałem inny szkielet, który kosztował nieco lekko ponad sto złotych. Jeśli byście chcieli po prostu powrócić do tamtego zegarka, porównać je wizualnie, to tutaj w tym momencie powinien pojawić się link. Co do tego zegarka, to naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Mamy tutaj ciekawą tarczę, która wygląda tak. Przyjrzyjmy się. Mechanizm tego zegarka jest kwarcowy. Szkiełko jest mineralne. Mamy tutaj pasek ze skóry ekologicznej. Całość wygląda tak. Zegareczek chodzi równiutko. Z boku tutaj oczywiście mamy klasyczne pokrętło, dzięki któremu możemy ustawiać naszą godzinę. Jeśli chodzi o kopertę, to jest ona przeźroczysta i wygląda tak. Jak widać, yy, możemy tutaj zauważyć baterię i jakąś płytkę, yy, cały ten mechanizm. Na cyferblacie mamy rzymskie cyferki. Wskazówki są fluorescencyjne. Zobaczymy, czy tak naprawdę jest. Jak widać, wszystko jest tak, jak powinno być. Wskazóweczki nam świecą w ciemności. Przyjrzyjmy się temu zegarkowi jeszcze bliżej. Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje za tak śmieszne pieniądze. Oczywiście w przeciwieństwie do innych szkieletów nie zauważymy tutaj jakichś ruchomych elementów. No ale czego wymagać za takie pieniążki?
Zrobimy sobie szybkie porównanie. Tak wygląda szkielet za sto ponad złotych. A tak wygląda szkielet za niecałe dziesięć złotych. To by było wszystko z mojej strony na dzień dzisiejszy. Ja ze swojej strony polecam jak najbardziej ten zegareczek. No i co? Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!